Halo? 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 Ściście kurwa ten telewizor!
Tomasz Knapik, dziękujemy bardzo, że pan się zgodził przyjść do nas na piwo.
No bardzo mi miło, to na piwo zawsze.
To będziemy częściej dzwonić w takim razie.
Bardzo proszę, tak.
Smaczne?
Bardzo.
Ciemne piwko czy jasne piwko?
Ciemne. A nie, dla odmiany.
Zdecydowanie.
Ja piję wszystko, więc także... Także po prostu nie mam jakieś, nie no, wszystko to znaczy nie politurę i denaturat, ale jak chcecie mnie tutaj wyrobić, tylko raczej no, strunków takich wykwintniejszych, ale nie mam jakiegoś ulubionego gatunku czy coś, więc lubię eksperymentować coś nowego.
Wszystko to znaczy... Mm. A zdarzyło się jakiś mniej wykwintny trunek pić?
Nie no, pewnie, no w końcu, no to jakieś, no denaturat aż to nie, ale jakieś tam w moim sklepie lokalnym to głównie idzie wino malinka na przykład, takie y, ohydne, słodkie, ale dobrze.
Denaturat był czy nie? Mm.
Pamięta pan swój pierwszy alkohol?
Nie, nie pamiętam, ale nie, jakoś tak łagodnie wchodziłem, nie było jakiegoś takiego urżnięcia się i chorowania, tylko jakoś tak pomalutku. Ale no było, no kiedyś było.
Ja słyszałem, że pan y, w Rosji równo y, z Rosjanami szklanka w szklankę.
No, no, to wiecie, tak nie przesadzajmy.
To spi- spirytus to był, tak?
Nie, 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 zaraz, zaraz, byli.
Jak to było?
Nauczyli mnie tam pić spirytus. Ja tam byłem w ogóle od tego, bo tak w Rosji zabrzmiało, jakbym był tutaj właśnie z Aurory strzelał, czy tam, prawda, od tego się rewolucja zaczęła. E, po prostu byłem na stażu naukowym tam, takim przedhabilitacyjnym, trzy miesiące, no i właśnie miałem dosyć ciekawe życie wiodłem tamże, bo to tak obowiązków prawie żadnych, do biblioteki, do tego tam na jakieś obrony doktor, no takie no luźne rzeczy. Natomiast właśnie bardzo sympatyczni ludzie, którzy głównie zajmowali się piciem. No i paru rzeczy mnie nauczyli właśnie między innymi picia spirytusu. Także to, to, to jest po prostu, to znaczy tam żadna wiedza, no po prostu trzeba duży wdech wziąć i dopiero wypić i wtedy jest automatyczny wydech. Bo inaczej to zatka, no więc po prostu się wbije, a, a tak to i, i automatycznie wychodzi.
A, no to łatwiej tak.
No, a że no równo. Oni wiedzieli, z Polski to jest elegancko, w związku z tym zawsze było jak gdzieś tam się da, to są z Polski, o. To było poszukiwanie gorączkowe kieliszka, yy, bo to oni piją na ogół, to coś się nazywał granionny sztakan, czyli to jest taka kanciasta szklanka, czyli musztardówka po naszemu. No i właśnie w tym się piło, no a dla mnie, no nie no, z Polski to towarzysz przyjechał, to trzeba szukać kieliszka i znajdywali jakiś mały. Ja mówiłem, że fajnie, to tak tego dziękuję. I tam było wtedy też, jeśli idzie o piwo, to u nich było wtedy tak zwany, był taki tam przybytek Dosyć paskudny, nazywał się, bo oni mają specjalność. U nich nie ma tak, tak, że wszystko tylko jest zawsze na przykład pielmienna, ja to dają tylko pielmienie. No i była też riumoczna, ja rumka to jest kieliszek, gdzie dają tylko setę i śledzia. I taka bufetowa straszliwa jest, która patrzy jak gdzieś, no, tobie już nie sprzedam, no i koniec, wyrok jest. E, oraz by, był piwbar, tak się nazywał, bo to w skrócie oni lubią takie różne skróty. Piwbar, co to znaczy właśnie oznacza mniej więcej tak jak wasz skrót. <laughs> Publiczna.
Publiczny.
Tak, to tutaj było piwny bar, gdzie były takie właśnie, piwo było tam żiguli takie, to nie chodzi jakieś o incydenty po piwie, tylko tak się nazywało. I do tego piwa były takie automaty, jak kiedyś ruskie do wody sodowej były takie ze szklanką na łańcuchu. Więc to były takie właśnie te, co parę takich automatów była myjka, taka, że wodą sikała i stały jakieś nieprawdopodobne ilości brudnych kufli na stolikach. Brało się taki kufel właśnie, szło się do tego automatu, wrzucało dwadzieścia czy trzydzieści kopiejek, już nie pamiętam, i myło się, no i nalewał tam piwa, głównie pianę trzeba było poczekać. No i powiedzieli mi, idź śmiało, tam ci nic nie zrobią, bierzesz kufel, to no więc ja śmiało wziąłem jakiś kufel, złapałem, idę do myjki, a tu ktoś mnie łapie za ramię i ewidentnie chce w mordę lać, no więc mieli nie bić, no zaraz co jest. Ale okazuje się, że w tym kuflu było połowę wódki, czego ja nie zauważyłem, komuś zgarnąłem sprzed nosa, więc poczuł się dotknięty. Ale się wyjaśniło, że tego, także jeszcze miałem udział nawet w tej wódce. No i tam właśnie takie elementy, ale wtedy było grzecznie, dlatego że to byli już przeważnie jacyś recydywiści, którzy mieli już jakieś tam uwagi i najgorsza kara to była wtedy zabrać pro, pro moskiewską propiskę, czyli meldunek w Moskwie. I oni jak już mieli coś jednego, to za drugi chuligański wyczyn to won z Moskwy. No więc już strasznie się pilnowali, tam można było właśnie mu na nosie zagrać, nie, nie w porządku. Także, no, ale to no nie, nie, nie sądzę, żeby akurat Rosja tak nas interesowała.
Panie Tomku, a czy widział pan, czy był pan świadkiem czegoś takiego? Znajoma kiedyś mi opowiadała, wracając też z Rosji, z takiego naukowego wyjazdu, że tak jak u nas do sklepu zachodzi się, kupuje się jakiś, nie wiem, popularny napój gazowany, otwierany w puszce i wypija się na miejscu, idąc do pracy, do szkoły, gdziekolwiek, to tam się szło, kupowało się właśnie musztardówkę wódki zaklejoną sreberkiem czy takim złotkiem, odrywało się pod sklepem i do roboty.
Nie, tego nie. Natomiast za moich czasów był sympatyczny zwyczaj, że pod sklepem monopolowym chodził jakiś facet taki, kulturalnie ubrany i trzymał ewentualnie o tak dwa palce, co oznacza, że on szuka dwóch kumpli do, do tego. Więc bez słowa się sta- stanąłem obok niego, to on popatrzył na mnie, jeden palec schował. Za chwilę doskoczył następny facet, dalej bez słowa.
Ale pan już o tym wiedział.
Tak, jak mnie uprzedzali, no bo to kolega, który właśnie tam mnie tam wprowadzał, ale mówi, idzie śmiało i dasz radę. No i właśnie, to mówię, nie odezwałem się jeszcze nic. I jeden, od razu dajemy chyba, nie pamiętam, po rublu czy coś, bo to była taka najtańsza wódka Andropowka, chyba właśnie trzy ruble kosztowała. Po czym on wychodzi z flaszką, ale zaraz jeszcze nie.
I to jest w jednej bra- to jest w bramie w starej kamienicy, carskiej jeszcze. Z jednej strony jest sklep monopolowy, z drugiej klatka schodowa. Idziemy na tą klatkę na półpiętro, gdzie jest stara kamienica, parapet dębowy szerokości półtora metra, popielniczka na nodze stoi, taka biurowa. I w tym momencie się drzwi otwierają i babuszka taka właśnie sędziwa, jakaś w fartuszku prawie że granatowym, wynosi nam na tacy trzy granionne sztakany, czyli te szklanki, i się wycofuje. My jej zostawiamy za to butelkę, bo to jest dwadzieścia kopiejek, czyli to wszystko jest w porządku. I bez słowa facet rozlewa to właśnie, no to tego.
Pytałem się pana o to piwo przy filmie.
No.
Jedno było?
Nie, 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 to, to niestety yy, to się nie, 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 nie łączy i ja, no, tak jak z prowadzeniem samochodu. No niestety albo się pije, albo się prowadzi, to tutaj też albo się czyta, albo się pije. Po jednej secie to ja zauważę, że coś mi nie idzie, a po trzech setach to i słuchacze by zauważyli, więc to jakoś tego typu wpadek nie miałem, no i...
No ale zdarzyły się przekręcenia i one pewnie u pana kolegów też nie, nie wynikały z alkoholu?
A nie, to jest co innego, ale nie, nie wynikały z alkoholu po prostu, no.
Ze zmęczenia, na przykład pięć filmów pod rząd, pamiętam, że były takie czasy, że dziennie pewnie się czytało.
No były takie w czasach konfrontacji czy coś takiego zwłaszcza, to się tak czytało, no to ze zmęczenia mogły wynikać, albo w ogóle język się zawinął. No trudno, no każdy z nas, zwłaszcza w okresie burzy i naporu, kiedy filmy się czytało na żywo i to szło w naród, też już parę zasad opanowałem, nie wolno się poprawiać, broń Boże. Bo właśnie kiedy świętej pamięci Gajewski właśnie przeczytał, i to film dla dzieci był, że właśnie były to trzy dorodne kurewskie, przepraszam, królewskie córy. No i żeby się nie poprawił, to ja bym pomyślał, nie no, przesłyszałem się coś, nie, ale no, ponieważ się poprawił, to już nie było wątpliwości. I
A było tak, że czyta pan film, kompletnie pan nie wie, czy jest w dobrym miejscu?
jak dziś pamiętam, senegalski, ja zmieniałem Jurka Rosowskiego, on zaczynał ten film, tam znaczył coś. Listę na konfrontacjach, jeszcze raz mówię, to była taka impreza filmowa, gdzie się czytało te filmy dla, w kinie, na... I cały Jureczek, jak to Jureczek, pogodny. Ja mówię, jak ten film? A ja dasz sobie radę. Wprawdzie mi się cztery strony tekstu zostały, tam pod koniec przyspiesz. Więc <laughs> jak widać, właśnie niezupełnie precyzyjnie wyszło.
A jak to jest, tak na przykład kłóci się pan z żoną i sąsiedzi walą z dołu, ścisz pan ten telewizor. Jest to było, to było, tak?
Nie, nie, to żarty, to nie, no ale to, to się wzięło, ja wiem, to obrosło w jakąś legendę.
Mhm.
Ale to się wzięło rzeczywiście z... Myśmy byli taki, ja teraz też właśnie jakiś jestem już jeden z najstarszych lektorów. No starszy jest już tylko Ksawery Jasieński i Mirek Kutta. Yy, no ale yy, właśnie myśmy się bardzo przyjaźnili. Byli, byli taki, obaj nie żyją, Marek Gajewski i Jurek Szczotkowski. I właśnie z nimi żeśmy często we trójkę sobie popijali, tam a to jakieś tam... I to się wzięło, że myśmy kiedyś tam właśnie bawili się w męskim gronie, opowiadając sobie kawały, lato, lipiec, balkon otwarty. No i właśnie jakaś sąsiadka po kolejnym wybuchu śmiechu po moim kawale właśnie: ściście kurwa ten telewizor! I to stąd się wzięło. No oni później to rozpowiadali na lewo i na prawo.
Dla przepłukania może strun głosowych.
Tak, bardzo proszę.
Jeszcze trochę porozmawiamy. Hmm. Chciałbym jeszcze jedną legendę sprawdzić.
Proszę.
Czy podczas czytania, bo to wszyscy wiedzą, że pan czytał filmy pornograficzne.
No, ja się przyznaję, bez bicia, no zresztą, no, powiedzmy, no można dyskutować, ale no,
Pan mówił, że wiele dobrego zrobiły. Pan coś wyniósł z tych filmów <laughs> dla siebie?
no, bo ja wiem, ja może nie, ja byłem dosyć zaawansowany, ale, ale nie, nie dlatego. Natomiast uważam, że, że rzeczywiście to one jakoś tak troszkę, yy, u nas była taki ten seks siermiężny dosyć i tak, że to za mojej młodości to na przykład na różne takie rzeczy, co dzisiaj dzieci, dzieci w przedszkolu prawie że uprawiają, to się mówiło ze zgrozą i na ucho, francuska miłość na przykład. Boże kochany, nie, tak. No więc to, no to filmy troszkę jednak, że tak powiem, przybliżyły.
Francuska miłość wel pieprz mnie pod niebiosa.
A to nie, to z kolei to przepraszam, to jest e, Figurskiego e, zeznanie, bo e, właśnie Misiek Figurski był kolegą mojego syna ze szkoły, no i ja tam dostałem gdzieś jakąś pakę tych filmów, dałem mi do przetłumaczenia, no i prawda, i tłukłem to później. I to właśnie Misiek Figurski zresztą przy, przy, przy sobie przybrał pseudonim Kaligula Trzepski, tak się podpisywał bardzo ładnie. No i, i bardzo, i tłumaczył rzeczywiście z fantazją i polotem takie właśnie, no, bo raz tra...
Sceny. Przepraszam cię, Piotrek, ja chciałem tę legendę, bo tak odeszliśmy od tematu.
No, no.
Czy pan podczas czytania tych filmów pornograficznych rozwiązywał krzyżówki i nie patrzył pan po prostu sobie?
Tak. Tak, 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 tak. Mniej więcej ludzie.
A bo tam się rozumiem, że działo i pan musiał odczekać, tak?
Tam się działo i ja musiałem, odcze- nie zawsze, bo albo był tłumacz uprzejmy i pisał, że sześć minut łomotu, a e, prawda, e, nieraz można było przewinąć.
I można dwie jolki rozwiązać.
E, tak, tak, można było przewinąć, ale nieraz nie było wiadomo i nie dało się przewinąć, no to trzeba było, no ile można.
Powiedział pan kiedyś takie słowa. Chętniej przeczytam pornosa niż spot polityczny.
I podtrzymuję. Nie czytam spotów politycznych, jest to jedyna rzecz, której nie robię, ale to mówię głównie z tego powodu, że no zresztą teraz co się dzieje, to lepiej nie mówić. Przeczytam coś dla yy, PiSu na przykład, to będzie, że jestem moherowy beret i u ojca Rydzyka pracuję na etacie, a jak przeczytam coś dla S L D, no to w ogóle kolega Millera, jestem beton partyjny i właśnie mówię, z Aurory strzelałem albo co jeszcze gorszego robiłem, albo sekretarzem partii jestem do tej pory po cichu, więc wolę się w to nie mieszać i...
A dostawał pan propozycję od partii politycznych, żeby być ich głosem?
A oczywiście przed, każdy, przed każdymi wyborami.
Dziwię się, że pan odmawia.
Nie, raczej mają pretensje, że bo podejrzewają, że ja właśnie już się umówiłem z wrogami.
Aha, w ten sposób.
Tak, aha, nie chce pan z nami, rozumiem.
Ale nie rozważa pan tego nawet.
Nie rozważam, mnie po prostu się tego nie podejmuję. No mówię, że mnie to nie interesuje i koniec.
A polityką pan się nie interesuje?
Niespecjalnie, o tyle, o tyle, o ile mnie zaczyna to dotyczyć. No a tak, żebym podniecał się tym, to niespecjalnie. Nie należę do czterdziestu jeden procent, tak bym powiedział, bo ciągle taka jest jakieś poparcie, o tak.
O czym pan najczęściej rozmawia przy piwie? Ze znajomymi, przy wódeczce.
Wychodzi pan tak?
Znaczy w tej chwili się rzeczywiście zrobiło trochę modne rozmawianie o polityce, ale na szczęście jakoś yy, z przeciwnikami to nie ma o czym dyskutować, bo oni są na ogół tak właśnie, że wychodzą trzaskając drzwiami i to w ogóle wróg jesteś tutaj, to, to jest... Yy, zrywają stosunki na szczęście i dobrze. A z, no, ze zwolennikami to co, no to, to, to możemy ponarzekać, no, ale to tak pięć minut. Po czym się przechodzi do przyjemniejszych tematów, no.
Dziękujemy bardzo za wizytę u nas. Mm. To jest dobre piwo.
No.
Już mamy inne.
Nie, dobrze, dobrze, ja to...
Też dobre?
Dobre jest.
To jeszcze co, podpisik weźmiemy i...
Podpisik tak na butelce.
No dobrze, no. Telewizja.
Publiczna.
I tylko się podpisać to na tym.
Tak. A nie uważa pan tak jeszcze, proszę podpisywać, ja się tylko dopytam, że wśród, jak są te tłumaczenia filmów, to czasami brakuje wulgaryzmów?
No, no. Tak.
Jakoś tak traci chyba film na, na tym.
No.
Nie miał pan ochoty trochę zmienić i na przykład wrzucić tam, nie wiem.
Słuchajcie, no. Yy, a mam ochotę, no nie zawsze mi wolno, bo to jest, bo to jest, no, nie wiadomo na którą do godziny jest, to to jest bardzo przestrzegane. Był czeski film kiedyś za komuny jeszcze. Jakiś czeski rogacz krzyczy właśnie.
Mhm.
Ona se skurwiła, ona se skurwiła, dowiedział się zwierzony, a ja tłumaczę, ona nie była mi wierna.